Patronem wydania jest wydawca Labla Krzysztof Tomaszewski. Marta Tomaszewska. W lawinie chaosu, czyli jak zrozumieć pielęgnację.
Cześć, tu Marta Tomaszewska. Być może znasz mnie jako autorkę bestsellerowych książek kulinarnych i poradnika Post Przerywany, poradnik na start, który pomógł tysiącom osób odzyskać kontrolę nad swoim ciałem, zdrowiem i codziennością bez frustracji, bez wyrzeczeń. Ale dziś zapraszam Cię w zupełnie inną podróż. Do świata, w którym z chaosu rodzi się klarowność, ze zwątpienia poczucie sprawczości, z bezradności siła, która odmienia nie tylko skórę, ale też sposób, w jaki patrzysz na siebie. W lawinie chaosu. Jak zrozumieć pielęgnację to coś więcej niż poradnik, to przewodnik, to mapa. To Twój osobisty system nawigacji, który pomoże Ci odzyskać kontrolę nad tym, co widzisz w lustrze i tym, co czujesz w środku. Nauczę Cię, jak czytać składy kosmetyków tak, jakbyś czytała etykietę ulubionej książki. Jak oddzielać marketingowe slogany od realnego działania. Jak tworzyć pielęgnację dopasowaną do Ciebie, nie do algorytmu, nie do trendu. To nie będzie kolejna próba, to będzie przełom. Krok po kroku, ze wsparciem lekarza dermatologa i specjalisty medycyny estetycznej, pokażę Ci, jak zrozumieć potrzeby Twojej skóry, świadomie wybierać produkty i stworzyć plan, który nie rozczarowuje, tylko działa. Ta książka to nie katalog kosmetyków, to klucz do zrozumienia siebie. Gotowa? Bo ja nie mogę się doczekać Twojej transformacji. Zrób zdjęcie przed. Zacznij słuchać. Zastosuj. A potem zaskocz wszystkich i samą siebie. Czekam na Twoją historię, na Twoją metamorfozę, na ten moment, w którym powiesz: teraz wiem, teraz rozumiem, teraz jestem świadoma. A wszystko zaczyna się właśnie teraz.